Cześć! W pierwszym odcinku wideo prezentacji dla sklepu proline wita Was Andrzej Mazur. Dziś chciałbym powiedzieć kilka słów na temat nowo zakupionego aparatu. Jest to aparat marki Canon, Canon PowerShot S X dwadzieścia. Dzisiejszy materiał kręcimy jeszcze w nieco gorszej jakości, kręcimy aparatem e, również marki Canon, e, model, e, jak spróbuję ze-, zerknę na niego, jest to model A siedemset dziesięć I S, który pożyczyłem od mojego e, kumpla Tomka. Pozdrawiam Cię, Tomku, i Małgosię również. E, no ten aparat jest bardzo dobry, robi bardzo dobre zdjęcia, natomiast materiał wideo e, kręci w niższej rozdzielczości, więc dzisiejszy odcinek jeszcze nieco gorszy. Natomiast następne odcinki zobaczycie już za pomocą tego aparatu. Canon S X dwadzieścia. Jest to jeden z najwyższych e, kompaktowych aparatów Canona na rynku. Posiada on bardzo duży zoom, dwudziestokrotny zoom optyczny, matrycę dwanaście megapikseli, ale przede wszystkim posiada możliwość kręcenia materiału wideo w rozdzielczości H D siedemset dwadzieścia linii. Tym kierowałem się przy wyborze tego sprzętu, szukałem dobrego aparatu, który kręci dobre filmy. Z tym aparatem konkurują jeszcze tylko właściwie według mnie dwa inne modele. Jest to Panasonic F Z trzydzieści osiem, a także Sony H X jeden. Sony H X jeden ma fajny odchylany wyświetlacz, którego brakuje w Panasonicu. Panasonic ma zupełnie statyczny aparat jak w zwykłych małpkach, co jest pewną niedogodnością. Natomiast największe jakby możliwości obracania wyświetlacza posiada właśnie ten Canon, co jeszcze zobaczycie. Sony, Sony mm, trochę nie lubię za dziwne złącza, dziwne karty pamięci, dlatego też zrezygnowałem z tego aparatu. Zostałem wierny marce Canon, ale tamte aparaty również są interesujące i myślę, że z, z wielu z Was będzie również zadowolonych. Ale dzisiaj powiemy o tym. O tym aparacie e, kilka, kilka słów. Do usłyszenia. Przy okazji tego kupna tego aparatu opowiem Wam, jak stałem się e, idiotą. E, cóż, podobno e, są sklepy dla, dla nieidiotów. E, gdy zabrałem mój wymarzony aparat z proline, udałem się do pobliskiego centrum handlowego, ażeby coś zjeść. Będąc na miejscu, przypomniałem sobie, że nie, nie dokupiłem do mojego aparatu karty pamięci. Myślę sobie, cóż, karta pamięci to drobiazg. Co prawda chciałem o nieco większej objętości, pojemności, to znaczy osiem giga. Taką kartę zakupiłem w pobliskim sieciowym sklepie znanej marki na M. Cóż się okazało, gdy przyjechałem do domu? Gdy zajrzałem do naszego cennika proline, włos zjeżył mi się na głowie. Nawet na takim w sumie niedrogim drogim urządzeniu jak karta pamięci S D straciłem czterdzieści złotych.
Kupiłem ją za sto dwadzieścia dziewięć złotych, natomiast w proline taka identyczna karta kosztuje osiemdziesiąt, osiemdziesiąt dziewięć. No cóż, uczymy się na błędach. Niestety nawet drobne zakupy, po drobne zakupy warto udać się do sklepu zaufanego, z lepszymi cenami i nie, nie dać się nabierać reklamą puszczanym w telewizji. To taka mała dygresja, a teraz przechodzimy do e, aparatu marki Canon. Zapraszam. Przed nami aparat marki Canon, dodatkowo wyposażony w przygotowaną kartę S D SanDisk Ultra dwa. Z informacji na pudełku możemy się dowiedzieć, że zastosowano procesor Digit cztery, dwunastomegapikselową matrycę, dwudziestokrotny zoom optyczny, także regulowany i obracany wyświetlacz o wielkości dwa i pół cala. Co jest w środku? Europejska gwarancja, instrukcja z oprogramowaniem, widzę dwa napędy C D. Rzućmy okiem do środka. Instrukcja w języku angielskim, francuskim, niemieckim, włoskim. Czyżby nie było instrukcji w języku polskim? Zaraz się o tym przekonamy. Dodatkowo mamy yy, płytę z oprogramowaniem, Solution Disk wersja czterdzieści dziewięć, krótką ulotkę reklamową, yy, płytę z instrukcją obsługi między innymi. Zobaczmy, czy tu jest w języku polskim. Jest, czyli instrukcja w języku polskim jedynie w wersji elektronicznej. Dodatek do gwarancji. Cóż mamy w środku? Cztery baterie alkaliczne Panasonica. Cóż tu mamy? Prawdopodobnie pasek. Już go nie oddam. Z tego wynika, bardzo elegancki. Oznaczony logo Canona. Co dalej? Osłona przeciwsłoneczna do obiektywu.
Kabel U S B, kabel audio-wideo do podłączenia do telewizora. I cóż, pozostaje nam najważniejsze urządzenie. Aparat. Z dołączonej ulotki możemy się dowiedzieć to, co było na opakowaniu. Dodatkowo dowiadujemy się, że ma optyczny stabilizator obrazu, silnik ultrasonic, bardzo bezgłośny silnik, funkcja robienia zdjęć makro właściwie już od zera centymetrów, czyli właściwie tuż przed obiektywem. O tym żeśmy mogli się dowiedzieć z pudełka, że regulowany, obracany wyświetlacz dwuipółcalowy. Procesor czwórka, detekcja, technologia detekcji scen, technologia wykrywania twarzy, technologia wykrywania ruchu. Auto i automatyczny fokus, automatyczna ekspozycja. I co mnie akurat szczególnie interesuje, możliwość kręcenia filmów H D w stereo. Od razu rzut oka z przodu. Aparat jest wyposażony w dwa mikrofony z frontu, to jest jego też dużym plusem. Pozostali konkurenci tego aparatu, takie jak i Sony S X jeden, jak i Panasonic, mikrofony miały umieszczone w górnej części. Więc trudno sobie wyobrazić, żeby dobrze zbierały akurat z tego kierunku, który nas interesuje, czyli z frontu. Słonkę obiektywu, zajrzymy pod spód, proszę bardzo. Tu mamy, widzę, lampkę wspomagającą autofokus. Co poza tym? To, co wyróżnia, wyróżnia aparat, w ogóle serię aparatów tych wyższych modeli Canona, to jest bardzo interesujący wyświetlacz, który można odchylać na boki. Możliwość kręcenia e, trzymając aparat z dołu, wtedy wyświetlacz odkręcamy do góry. Także odwrotnie. Gdy kręcimy trzymając aparat nad głową, możemy wtedy sobie odkręcić wyświetlacz w dół. Także możemy docelowo obrócić wyświetlacz wokół swojej osi, zamknąć go do, przy aparacie i mamy klasyczny wyświetlacz jak w większości aparatów. Ale często taka pozycja jest naj-, najwygodniejsza. Co więcej, u góry pokrętło do wyboru trybów kręcenia, guzik szybkiego włączania e, wideo. E, ten guzik prawdopodobnie jest do e, wysyłania materiałów na drukarkę, być może jakichś dodatkowych funkcji. Mamy tutaj możliwość regulowania wizjera optycznego, korekcji dla osób z wadą wzroku. O co dla wielu osób będzie bardzo ważne, gorąca stopka dla lampy błyskowej. Tu mamy wyłącznik, tu typowy w Canonach regulator zoomu.
Pokrętło wyboru trybu do przeglądania zdjęć, guziki wejścia do menu, a także zmiany trybu podglądu. Dodatkowe przyciski przechodzenia w tryb podglądu zdjęć, tutaj prawdopodobnie wyboru jasności. Ten guzik nie jest mi znany, jednocześnie widzę pełni funkcję kasowania. Bardzo przyjemny w trzymaniu, bardzo dobrze wyprofilowany aparat z fajną tutaj taką karbowaną powierzchnią na kciuk. Z boku aparat został wyposażony w szereg złącz, które są przykryte pod klapkami. Pierwsza złącze na kartę pamięci. Przypominam, aparat jest na pamięci S D. Złącze pokrywa złącza H D M I. Proszę bardzo, zajrzyjmy za nią. Mamy tutaj dwa złącza U S B i H D M I. Obok złącze zasilanie i audio-wideo. Zajrzyjmy. Dwa złącza typu jack, jedno złącze audio-wideo. Zdaje się nietypowe, bo złącze wideo jest raz, dwa, trzy, czterostykowe. To złącze nietypowe. Typowe złą-, typowy jack ma trzy złącza, jack stereo. Ma napięcie stałe, jak możemy przeczytać. <clears throat> Zajrzyjmy z przodu. Z przodu informacja o wielkości matrycy. Oczywiście wyścig zbrojeń w matrycach ciągle trwa, więc duże liczby są wskazane. Wskazane dla osób z marketingu, niekoniecznie dla osób, które oczekują niezaszumionych zdjęć. No ale trudno, to nam nie przeszkadza aż tak bardzo. Z boku mamy, znaczy od góry mamy informację o stabilizacji obrazu, o zastosowanym silniku napędzającym zoom ultrasonic, bezgłośny, który pozwala nam na używanie zoomu w czasie kręcenia filmów. Także informacje o zakresach obiektywu. Możemy tutaj przeczytać, że mamy dwudziestokrotny zoom ze stabilizacją obrazu i zakres zoomowania od pięciu do stu milimetrów, a także przysłonę od dwa przecinek osiem do pięć przecinek siedem. No cóż, pozostaje nam załadować baterię i zobaczyć, jak aparat działa w normalnym użytkowaniu. Uzbroimy teraz aparat. Aparat zasilany jest z czterech ogniw typu A A, zwanych na niektórych rynkach jak polski niegdyś R sześć. Oczywiście wskazane jest zastosowanie akumulatorów alkalicznych czy też innych, bo niestety aparat prawdopodobnie ma duże zasoby na energię. Cóż, trzeba się należycie przyjrzeć, jak włożyć baterię, żeby nie pomylić biegunowości. Z boku mamy obrazek, który nam dokładnie opisuje.
Udało się. Możemy zauważyć też w dolnej e, części aparatu, w podstawie mamy otwór na przykręcenie do statywu. Dość centralnie umieszczony, co prawda nie w osi aparatu, co jest przydatne przy robieniu panoramy, nieco z boku, ale widocznie jakieś względy technologiczne wymusiły tak, takie umiejscowienie. Ale lepiej jest i tak niż w wielu aparatach, gdzie jest umieszczony na skrajnej bocznej pozycji. Możemy teraz już włączyć aparat. Proszę bardzo, spróbujmy. Otworzymy wyświetlacz, zobaczymy, co nam aparat pokazuje. Cóż, aparat domaga się ustawienia e, czasu i daty, który to dziś mamy. dwudziesty piąty. dwudziesty piąty wrzesień, czyli siódmy, dwa tysiące dziewiąty. Jest godzina dwudziesta druga trzynaście. dwudziesta druga trzynaście. Tu mamy, widzę, format daty możemy wybrać. Wybierzemy zgodnie z polską normą rok, miesiąc, dzień. Czas letni czy zimowy? No już mamy chyba zimowy w tej chwili. Mamy pod spodem instrukcję. Guzik set zatwierdza wybór, menu rezygnację. Zróbmy set. Dobrze, widzimy już podgląd z wyświetlacza. Możemy od razu przyjrzeć się, czy działa zoom. Działa, zobaczmy, jaka luneta się wysuwa. Wyskalowany jest obiektyw.